Cześć, ja jestem Ada i witam w dzisiejszym odcinku Psychoteki. Dzisiaj porozmawiamy na temat psychologa, psychoterapeuty i psychiatry. Każdy z nas nieraz zetknął się z tymi określeniami w większym czy mniejszym stopniu. Czy jednak potrafisz powiedzieć, na czym konkretnie polega różnica między tymi trzema zawodami? Mimo że nazwy brzmią podobnie i wszystkie te trzy zawody zajmują się strefą psychiczną człowieka, to różnica jest zasadnicza. Różnią się one między sobą pod względem ścieżki edukacyjnej, jak i zakresu oraz metod leczenia. Zaczniemy dzisiaj od końca, czyli od psychiatry, bo tu różnica jest największa i najlepiej widoczna do wytłumaczenia. Psychiatra jest przede wszystkim lekarzem, czyli osobą, która ukończyła studia medyczne o specjalizacji z psychiatrii. Psychiatrów możemy podzielić na takich, którzy zajmują się wyłącznie osobami dorosłymi oraz takich, którzy zajmują się zdrowiem psychicznym dzieci i młodzieży. Warto w tym miejscu wspomnieć, że akurat ta ostatnia gałąź psychiatrii jest dramatycznie niedofinansowana. A co za tym idzie, specjalistów psychiatrii dziecięcej jest w Polsce bardzo mało. Zupełnie odwrotnie ma się natomiast kwestia zapotrzebowania na tych specjalistów, bo dzieci i młodzieży wymagających pomocy psychiatrycznej z roku na rok jest coraz więcej. Jeżeli masz możliwość i chęć wsparcia psychiatrii dziecięcej, aktualnie działa mnóstwo fundacji, chociażby Fundacja TVN czy nawet WOŚP. Dobra, wracamy do tematu. Psychiatra kończy studia i co dalej? Czy to jedyna różnica pomiędzy nim a psychologiem i psychoterapeutą? No nie. Jako że psychiatra jest lekarzem, to prowadzi badania lekarskie. Może więc skierować nas do innego specjalisty czy nawet szpitala. Jako jedyny z naszej trójki może także wypisywać recepty czy zwolnienia lekarskie. A więc zajmuje się przede wszystkim leczeniem farmakologicznym swoich pacjentów. W tym miejscu należy podkreślić jednak, że psychiatra nie prowadzi psychoterapii, no chyba że posiada dodatkową certyfikację z tego zakresu. Jednak pamiętaj, że wizyta u psychiatry trwa zwykle znacznie krócej niż psychoterapia czy spotkanie z psychologiem. Lekarz oczywiście powinien przeprowadzić z Tobą stosowny wywiad, ale będzie to zupełnie inna rozmowa niż w gabinecie u psychologa czy psychoterapeuty. Będzie ona skupiać się przede wszystkim na objawach, jakich doświadczasz. Gdzie można spotkać psychiatrę? Oczywiście w szpitalach, przychodniach, poradniach, placówkach NFZ-u, a także w prywatnym gabinecie. Co istotne, psychiatra jest jednym z niewielu specjalistów, do których nie potrzebujesz skierowania. Skoro wiemy już, czym przede wszystkim zajmuje się psychiatra, zajmiemy się teraz nieco bardziej subtelną różnicą, która oddziela zawód psychologa od psychoterapeuty. Znowu zmieniamy kolejność i tym razem porozmawiamy o psychologu.
Psycholog przede wszystkim nie jest lekarzem. Jest to osoba, która ukończyła jednolite studia magisterskie na kierunku psychologii, a więc jest magistrem nauk. Jako ciekawostkę mogę dodać, że psychologia jest jednym z bardzo nielicznych kierunków, które nigdy nie przeszły na tak zwany system boloński, który dzieli edukację na trzyletni licencjat i dwuletnią magisterkę. W internecie możesz znaleźć także wiele prywatnych szkół, które oferują i gwarantują zdobycie Ci certyfikatu psychologa w zaledwie rok. Niektóre takie placówki przyjmują kandydatów nawet bez matury. Należy jednak uważać na takie obietnice, bo są one najzwyczajniej w świecie kłamstwem. Coś takiego można potraktować jedynie jako formę doszkolenia czy dodatkowego kursu. Ukończenie takiej uczelni nie nadaje uprawnień do wykonywania zawodu psychologa, czy nawet używania jego tytułu. Dzisiaj wielu ludzi jednak próbuje skrócić sobie ścieżkę kariery i otwiera własne gabinety pomocy psychologicznej po ukończeniu takich właśnie szkół. Nie jest to niestety ani trudne, ani karalne, ponieważ w naszym kraju zawód psychologa nigdy nie został odpowiednio uregulowany prawnie. A co za tym idzie? Zawód psychologa nie podlega żadnej kontroli. Ale ten temat zostawimy na kiedy indziej. Dlatego pamiętaj, jeżeli ty lub ktoś z twojego bliskiego otoczenia poszukuje psychologa, zwróćcie szczególną uwagę na jego wykształcenie i to, jaką szkołę ukończył. To naprawdę ważne. Zapamiętaj, psychologiem może nazywać się tylko i wyłącznie osoba, która ukończyła pięcioletnie studia magisterskie. Na studiach przyszli psychologowie mają również okazję wyspecjalizować się w jednej konkretnej gałęzi tego obszernego tematu, jakim jest psychologia. A tu naprawdę jest w czym wybierać, chociaż wachlarz dostępnych specjalizacji zależy od indywidualnych ustaleń uczelni czy ilości chętnych studentów. Przykładowe dostępne specjalizacje to m.in. psychologia sportu, psychologia biznesu, psychologia społeczna czy psychologia kliniczna. Niezależnie jednak od tego, jaką specjalizację wybierze student, zawsze skończy studia z tytułem po prostu magistra psychologii. Ale czym właściwie konkretnie zajmuje się taki psycholog? Posiada on między innymi uprawnienia do przeprowadzenia diagnozy psychologicznej. Co to takiego? A są to przykładowo wszelkiego rodzaju testy psychologiczne, które badają poziom inteligencji, rodzaj osobowości czy działanie funkcji poznawczych. Magister psychologii posiada również uprawnienia do wydawania orzeczeń lub opinii dla sądu. Niektórzy psychologowie zatem nigdy nie zajmują się typową pracą gabinetową z pacjentem. Skupiają się wyłącznie na rzeczach z zakresu wykonywania psychotestów dla zawodowych kierowców, prowadzeniem szkoleń, rekrutacją, pracą czysto naukową poprzez prowadzenie różnego rodzaju badań, profilaktyką i diagnostyką, czy szeroko pojętą psychometrią. Zwykle najbardziej znienawidzoną dziedziną przez studentów psychologii, która to w dużym uproszczeniu stanowi po prostu opracowywanie różnego rodzaju testów psychologicznych. Najbardziej jednak typowymi zajęciami magistrów psychologii, którzy postanawiają pracować w zawodzie, jest prowadzenie poradnictwa psychologicznego. Jest to prowadzenie konsultacji w gabinetach z zakresu życia codziennego, wsparcie psychologiczne czy interwencje kryzysowe. Skupiają się oni jednak na wsparciu doraźnym i krótkoterminowym. Mogą posłużyć także jako swego rodzaju drogowskaz, zasugerować terapię czy wskazać dalszą drogę leczenia. W tym miejscu warto wspomnieć jednak, że psycholog nie posiada uprawnień ani kompetencji do prowadzenia psychoterapii. I tym właśnie sposobem płynnie przechodzimy do postaci psychoterapeuty. Kto to taki? Psychoterapeuta to osoba, która ukończyła studia magisterskie o kierunku humanistycznym lub medycznym, takim jak psychologia, psychiatria, filozofia, pedagogika czy socjologia, a następnie ukończyła specjalistyczne, zwykle czteroletnie szkolenie w szkole psychoterapii, które swoją drogą jest bardzo drogie. Taka szkoła psychoterapii zakłada zarówno kształcenie teoretyczne, jak i praktyczne, a kończy się egzaminem certyfikacyjnym, który udziela prawa do prowadzenia psychoterapii w konkretnym nurcie psychoterapeutycznym. Zanim jednak do tego dojdzie, kandydat na przyszłego psychoterapeutę musi odbyć staże kliniczne oraz posiadać własne doświadczenie w prowadzeniu psychoterapii, które zdobyć może w trakcie kształcenia jako psychoterapeuta w trakcie specjalizacji. Taka osoba musi przejść również terapię własną oraz superwizję, czyli po prostu cykl spotkań z bardziej doświadczonym od siebie psychoterapeutą. Co istotne, psychoterapeuta pracuje ze swoimi pacjentami w konkretnym nurcie terapeutycznym, z którego otrzymał certyfikację. Z grupy tych najbardziej popularnych i być może znanych Ci możemy wymienić m.in. psychoterapię psychodynamiczną, psychoterapię poznawczo-behawioralną, humanistyczną, integracyjną czy systemową. Poszczególne nurty różnią się od siebie przede wszystkim teorią powstania poszczególnych zaburzeń, sposobu prowadzenia spotkań czy relacją terapeutyczną. Ale o nurtach psychoterapeutycznych porozmawiamy sobie bardziej szczegółowo przy kolejnej okazji. Przed zgłoszeniem się do psychoterapeuty warto więc rozeznać się w nurcie, w jakim psychoterapeuta pracuje. Nie każdy nurt jest odpowiedni dla każdego. Właśnie dlatego powstało ich tak dużo, aby każdy mógł znaleźć coś najlepszego dla siebie. Co więcej, potwierdzone zostało badaniami, że niektóre nurty są szczególnie skuteczne przy niektórych zaburzeniach. Na przykład według badań w leczeniu depresji lub stresu pourazowego najbardziej skuteczna okazuje się terapia poznawczo-behawioralna. Natomiast w przypadku zaburzeń osobowości i odżywiania najchętniej wybierany jest nurt psychodynamiczny. Psychoterapeuta więc, w przeciwieństwie do psychologa, Pracuje ze swoimi pacjentami za pomocą specjalistycznych, przebadanych i sprawdzanych metod oraz technik psychoterapeutycznych. Oparte są one o bardzo specyficzną dla każdego nurtu relację psychoterapeutyczną. Psychoterapia jest więc procesem i zakłada dłuższy, zaplanowany cykl regularnych spotkań, opierający się głównie na rozmowie, a także zależnie od nurtu wykonywania przebadanych i specjalnie opracowanych zadań. Psychoterapia przede wszystkim nie jest też poradnictwem. Dobry psychoterapeuta nigdy nie powinien udzielać Ci konkretnych rad, wskazówek czy propozycji, co zrobić w konkretnej sytuacji. Założenia psychoterapii polegają na leczeniu przyczyn zaburzeń i zmianie mechanizmów, które nami sterują, a wszystko to w celu lepszego funkcjonowania w przyszłości. Psychoterapia pozwala zajrzeć naprawdę w głąb siebie i samemu dotrzeć do sedna swoich problemów i schematów. W tym miejscu warto wspomnieć także, że nie każdy psychoterapeuta jest psychologiem, a nie każdy psycholog jest psychoterapeutą. To, co jednak łączy te dwie grupy zawodowe, to fakt, że żadna z nich nie jest lekarzem, chyba że jak wspomniałam wcześniej, mamy do czynienia z lekarzem psychoterapeutą, który dodatkowo ukończył szkołę psychoterapii. I tak samo jak w przypadku psychologa, psychoterapeuta nie posiada uprawnień do wypisywania recept i prowadzenia farmakoterapii. Nierzadko jednak zdarza się, że psychoterapeuta sugeruje swoim pacjentom konsultację psychiatryczną. W przypadku wielu chorób psychicznych psychoterapia połączona z farmakoterapią przynosi niesamowite efekty i ogromne przełomy. Warto wspomnieć jeszcze raz o kwestiach orzecznictwa. Psychologowie oraz psychiatrzy mogą wystawiać swoim pacjentom różne dokumenty medyczne oraz zaświadczenia. Natomiast to psychoterapeuta w tym przypadku nie posiada ku temu uprawnień. Jeśli po całym tym wywodzie nadal nie jesteś pewien, do jakiego specjalisty powinieneś udać się ze swoim problemem, sugerowałabym na sam początek spróbować ze wstępną konsultacją u psychologa. Ten na podstawie stosownego wywiadu będzie w stanie postawić wstępną diagnozę, pokierować Cię dalej, proponując odpowiednie leczenie lub nawet konkretnych specjalistów. Jeśli wahasz się natomiast w kwestii swojej własnej ścieżki zawodowej, tu krótki przewodnik. Wybierz zawód psychiatry, jeśli interesujesz się medycyną i aspirujesz, aby ukończyć studia medyczne, a potem specjalizację psychiatryczną. Twoja praca będzie opierać się przede wszystkim na zajmowaniu się zdrowiem psychicznym w gabinecie lekarskim lub szpitalu psychiatrycznym pod kątem działań farmakologicznych. Wybierz zawód psychologa, jeśli zależy Ci na konkretnej diagnozie i krótkotrwałej relacji z pacjentami. Twoja praca może mieć miejsce zarówno w prywatnym gabinecie, jak i w szpitalu, przychodni, więzieniu, szkole czy bardziej sprecyzowanych środowiskach, takich jak biznes czy sport, w zależności od tego, jaką specjalizację wybierzesz i w jakim kierunku postanowisz się doszkalać. Wybierz zawód psychoterapeuty, Jeśli interesują Cię długotrwałe relacje z pacjentami w ramach konkretnego, jasno określonego nurtu. Powinieneś być jednak osobą bardzo empatyczną i wyrozumiałą, ale jednocześnie profesjonalną i potrafiącą stawiać granice, gdyż długotrwała relacja terapeutyczna poprowadzona w zły sposób może utworzyć głębszą więź między terapeutą a jego pacjentem, a to z kolei jest naprawdę katastroficzne w skutkach dla powodzenia całego procesu psychoterapii. Twoja praca odbywać się będzie głównie w prywatnych gabinetach czy poradniach zdrowia psychicznego. Na dzisiaj to już tyle ode mnie. Zachęcam do zadawania pytań w komentarzach oraz zostawienia łapki w górę.